Nasza szkoła powstała w dwudziestym czwartym roku. W tym roku odbyło się bardzo wiele ważnych dla naszego państwa wydarzeń. Między innymi została podjęta decyzja przez premiera Władysława Grabskiego o utworzeniu Banku Polskiego oraz Mennicy Polskiej. To była niesłychanie ważna decyzja, jedna z najważniejszych decyzji w okresie międzywojennym, bo dzięki tym decyzjom zaczęła się rozwijać gospodarka państwa polskiego.
Gazeta Radomskowska, najświeższe informacje, najświeższe informacje. Pan Grabski wprowadził polską złotówkę. Pan Grabski wprowadził polską złotówkę. Gazeta Radomskowska, Gazeta, Gazeta Radomskowska. Naj, nowa szkoła otwarta na terenie Radomska. Y, Trzyklasowa ha- szkoła handlowa. Gazeta Radomskowska, Gazeta Radomskowska.
Dziękujemy gazeciarzowi. One mówią, co się w naszej szkole działo. Są tam ogłoszenia reklamowe. Bardzo proszę Państwo sobie mogą przeczytać, jak to ogłaszane są zapisy do szkoły handlowej, mówiące o tym, że ta szkoła rozpoczyna swoją działalność na podbudowie siedmioklasowej szkoły podstawowej i jest to szkoła koedukacyjna. Starszy sztandar naszej szkoły. Gdybyś mógł pokazać im nazwę tej przejście. Zapraszam tutaj chorążego.
Tutaj dalej.
Dalej. Weź wyprostuj. Podnieśmy do góry i zobaczcie nazwę szkoły. Jest wyhaftowana. Mamy? Srebrnej monety. Zwróćcie uwagę, na monecie mamy nowy budynek szkoły.
Dokładnie sto lat temu w gazecie, która na tamten czas nosiła nazwę Gazety Radomskowskiej, ogłoszono budowę pierwszej szkoły zawodowej w Radomsku. Mowa oczywiście tu o naszej szkole, która w tym roku będzie obchodzić swoje stulecie, podobnie jak polska złotówka. Stąd też powiedzenie szkoła stara jak złotówka.
Na dzisiejszej lekcji dowiedziałam się, że nasza szkoła jest tak stara jak złotówka. Zaskakujące było, że szkoła jest nazywana wędrującą, ponieważ dużo razy zmieniała swoje miejsce.
Dzisiaj lekcja historii była bardzo ciekawa. Mieliśmy przyjemność posłuchać y, o naszej szkole. Dowiedzieliśmy się, że mija dzisiaj stuletnia rocznica od założenia naszej szkoły. Co ciekawsze, dowiedzieliśmy się, że ekonomik jest y, stary jak złotówka, bo również została założona sto lat temu.